Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Assassin's Creed Valhalla. Ja jestem na streamie, jest ze mną kilka osób i kontynuujemy przygodę. Moi drodzy, na dzisiejszym e, streamie chciałbym zrobić właściwie dwie rzeczy. E, pierwsza rzecz to zdobycie Excalibura, druga rzecz to zdobycie włóczni Odyna. Natomiast Excalibur o tyle, o ile możemy zdobyć w sumie w każdej chwili, pokonując trzech zelotów i podnosząc osiem tabliczek z mapy, to jeżeli chodzi o włócznię Odyna, to zdobywa się ją w jaskini, do której to idziemy z Sigurdem podczas misji fabularnej, więc włócznię Odyna zdobędziemy później. Zaczniemy sobie od Excalibura. No i tak, jeżeli chodzi o te tabliczki, to tak jak powiedziałem, musimy ich zebrać jedenaście. Ja na tą chwilę tych tabliczek mam zebranych pięć. Jak widzicie, tutaj mamy tajemnicza tabliczka z nożem, z rydwanem, z szachownicą, z uprzężą i z rękojeścią. Trzy z tych tabliczek zdobyłem z zelotów, em, natomiast osiem tabliczek podnosi się na mapie i z tych ośmiu ja mam dwie już podniesione, także zostało nam jeszcze sześć. Więc teraz, moi drodzy, um, udajemy się na mapę i na mapie musimy odnaleźć właśnie o takie o symbole. Takie oto symbole. Te symbole na legendzie są jako skarby Brytanii i właśnie takich oto skarbów musimy szukać na mapie. Mi z tego, co dobrze liczę, powinno zostać tych skarbów do podniesienia sześć. Także dwa już tutaj widzę. Tutaj już mamy trzeci, tutaj mamy czwarty, ee, gdzieś tutaj prawdopodobnie będzie piąty i szósty, ale to na razie zajmijmy się tymi czterema, które już widzimy, bo być może dwa, mm, o, jest jeden tutaj, to będzie piąty, a szósty być może, że jest nieodkryty, bo jak widzicie tutaj niektóre kropki mam jeszcze nieodkryte, te niebieskie, więc być może pod którąś z nich kryje się skarb, ale to my sobie już zaraz to ogarniemy. Także najpierw zajmijmy się właściwie obojętne którym, może być nawet ten, który sobie tutaj zaznaczyłem. Także lecimy do starej piwnicy i jedziemy do Colchester. Także do zobaczenia na miejscu.
Be able to reach it now.
Dobra, Eivor stwierdził, że już można to wyjąć. Oj, co? Chyba jakiś pijany się robi, zobaczcie.
A drinking horn. It looks valuable. A good find, I think.
Mamy to. Czyli ten skarb Brytanii był tutaj schowany na dnie tego szybu i ze zdobyciem każdego skarbu e, dostajemy jeden poziom umiejętności. O, patrzcie, jak tutaj było schowane to przejście, widzicie? Ciężko by było to znaleźć, powiem szczerze. No ale kolejny skarb wpadł nam do rąk. Także szukamy kolejnego. Kolejny widziałem gdzieś tutaj. Jest tutaj. To będzie prawdopodobnie w tej kopalni, więc przenosimy się i lecimy na miejsce. I tutaj widzę, że chyba już będzie można wypłynąć. Tak. Okej, udało się wypłynąć. No i co? I chyba dotarliśmy do tego skarbu. Zobaczcie.
Must serve some purpose.
Mamy to. Czy to był kolejny skarb? No i za skarb oczywiście kolejny punkt umiejętności. Także chyba po prostu po niego sięgnę. Najpierw tutaj... A, zobaczcie, nie da się. Dobra, to cofniemy. Trzeba chyba najpierw to zdetonować. Bo wisząc na krawędzi niestety nie jestem w stanie podnieść pochodni. Zrobimy tak.
So odd.
Mamy to. Fajnie, udało się. No i trutka widzę, że już się nie pojawia, także tutaj chyba była jednorazowo. Pytanie, jak się stąd wydostać, ale w sumie... O, patrzcie, jest znowu ta trutka. Ale w sumie tak naprawdę niespecjalnie mnie interesuje to, jak się stąd wydostać, bo tutaj mamy już kolejny skarb i już właśnie do niego uderzamy. Czyli to było dosyć ryzykowne z tą pochodnią, bo totalnie przypadkowo podpaliliśmy <laughs> znicz i ten znicz spowodował, że podpaliła się cała reszta. No ale najważniejsze, że mamy kolejną tabliczkę.
Another strangely marked artifact.
I co? I tak na dobrą sprawę Dochodzimy... O! Dobra. Mamy to. Czyli to trzeba było po prostu zniszczyć tą ścianę przy tym liście.
More enigma to unravel.
O, kurczaki. Dobra, mamy to. Czyli to chodziło o to miejsce. Zobaczcie. Nie było łatwo je dostrzec, ponieważ było za lodową ścianą e, pokruszoną, ale coś tak czułem, że to gdzieś tutaj musi być. I się nie myliłem. Czeka wspaniała uczta. Strzeż się przeklętych ptaków. <laughs> Okej. Strzeż się przeklętych ptaków. E, a, dobra, czyli stąd możemy zniszczyć to. Fajnie. Dobra, tutaj ta jaskinia zajęła nam do tej pory zdecydowanie najwięcej czasu, ale jest, mamy to.
Must serve some purpose.
Kolejna tabliczka właśnie nam wpadła. Dobrze, jesteśmy przed wejściem do jaskini dla ostatniej tabliczki. Ostatnią tabliczkę mamy tutaj, jaskinia Derby Spar. E, tutaj macie podróż do śpiącego Jotuna i następnie od śpiącego Jotuna to jest ta tutaj kropeczka, czyli tutaj na końcu tej rzeki, czy tam nad nią w tym miejscu. Także wchodzimy do środka i zdobywamy ostatnią już tabliczkę. Także myślę, że tutaj będzie kolejna garść. O, tutaj jak pięknie w ogóle jest w środku. Zobaczcie, jakieś takie niebieskie wszystko, jakieś w kryształach takich, wystrój. Bardzo ładnie to wygląda. O, i tutaj powiem szczerze, że trzeba było się troszeczkę wysilić, żeby odkryć to wejście, ale nie było takiego dużego problemu z kolei.
Let's see what lies in store.
Tutaj, tutaj mamy i opal, i mamy też klucz. Aby znaleźć osełkę, musisz kroczyć pewnie jak kozica górska. Pierwsza krew oznacza ostatnie tchnienie dla tych, którzy zechcą się sprawdzić. No myślę, że ja bym się tutaj bardzo chętnie zechciał sprawdzić.
Także odkryjmy tutaj tą lokację i wychodzi na to, że ostatnia tabliczka uraczy nas chyba najfajniejszą jaskinią. Bo zobaczcie, że tutaj oprócz tego, że jest to jaskinia, to jeszcze dodatkowo będziemy mieli chyba taki ala labiryncik czy coś. Witam serdecznie, Krusnik, fajnie, że dołączyłeś. Czy to jest, czy twój nick to jest Krusnik czy Kruśnik? Bez si po prostu. Czy ja to dobrze czytam? Zawsze się nad tym zastanawiam, także jak popełniam jakiś błąd, to, to informuj. Rzymskie tajemnice. Piktowie i Normanowie zaciekle walczą o tą ziemię. Okej. Dobra. W takim razie musimy pewnie tutaj wspinaczkę jakąś jeszcze dołożyć od siebie. Oj, oj, oj. Tu, o, tu się chciałem wdrapać. Stąd wskakujemy tam. Dalej lecimy tędy. A tutaj już nas, że tak powiem, ścieżka sama prowadzi. No i co? I wskoczymy tu? Wskoczymy. I pięknie. Nigdy nie za dużo tych skarbów. Dobra. I co? Czyżby to już był tutaj? Tak, zobaczcie, jest tutaj ostatnia tabliczka. Tuż przed nami, proszę bardzo. Przeczytajmy jeszcze list. Dobra, wydostańmy się. Dobra, to skoro już tutaj zdobyliśmy ostatnią tą tabliczkę, to z tej jaskini już może po prostu wyjdziemy. Nie ma tutaj dalekiej drogi. W porządku, moi drodzy, mamy jedenaście tabliczek. Teraz co z nimi zrobić? Zastanawiacie się. Ano, odnajdujemy w Hamtunscire, na północ od Winchester. Ehm, tutaj jest takie coś jak jaskinia Myrddina. Tą jaskinię odnajdujemy. Jest ona dokładnie w tym miejscu, gdzie mam znacznik. Możecie się tutaj szybką podróżą przenieść w to miejsce. I stąd macie już bardzo, bardzo blisko, dosłownie czterysta metrów. O, chyba jest tutaj. Pode mną jest. Zobaczcie. Tutaj wchodzimy.
No i przed nami prawdopodobnie kolejne labirynty do pokonania. Przypomnę Wam jeszcze tylko, że w takich jaskiniach jak ta musimy odnaleźć właśnie osiem tabliczek i trzy tabliczki musimy zdobyć z zelotów. Jeszcze Wam tylko powiem, którzy to zeloci. To jest Hrodgar, Heike i Woden. Hrodgar jest na dwieście osiemdziesiąt mocy, Heike na dwieście pięćdziesiąt i Woden jest na dwieście dwadzieścia. I oni mają przy sobie trzy takie tabliczki. osiem zdobywamy w jaskiniach i łącznie mając ich jedenaście przychodzimy sobie tutaj do tej jaskini. Przemierzamy ten labiryncik, bardzo prosty do pokonania, bo tutaj praktycznie po sznureczku jesteśmy prowadzeni. I idąc tym oto labiryntem dochodzimy do tej oto miejscówki. No i tutaj, no cóż, mamy tylko drogę na dół, więc taką też obieramy. Prawdopodobnie trzeba zanurkować w tej toni i nurkując tutaj trzeba odnaleźć pewnie dalszą ścieżkę. Ja widzę, że tutaj chyba coś jest na dnie, jakiś korytarz. Tak. Czyli nurkujemy, płyniemy tam, gdzie gra nam pozwala. O, tam widzimy, że można wypłynąć, bo się przebija światło przez wodę. Także wypływamy, wydostajemy się stąd. Bardzo fajowo tutaj jest w ogóle, piękne są te jaskinie. Świetnie to jest dopracowane. Ehm, dobra, wyszliśmy. No i teraz szukamy dalszej ścieżki. Prawdopodobnie tędy. Po drodze podnosimy porozrzucane opale.
Bardzo fajna jest ta jaskinia, bo oprócz takiej właśnie jaskini, to tutaj widzimy w środku, że są jeszcze jakieś takie ala monumenty, takie jakby, wiecie, zagadkowe budowle, kto to tu postawił, kto to wybudował i tak dalej. Tutaj mamy tablicę z bardzo, bardzo dziwnymi napisami, z czcionką, która przewija się podobno przez wszystkie części Assassin's Creed'a. Ja niestety nie miałem styczności z poprzednimi częściami, ale w ramach ciekawostki
This is immense.
sobie o tym doczytałem, że taka właśnie czcionka się przewija przez wszystkie części. No i zobaczcie, na jaką tutaj gigantyczną <clears throat> komnatę natrafiliśmy w tej jaskini Merinda. Ja sobie pozwolę tutaj porobić skany, żeby odkryć dalszą część. No i my musimy się dostać tam prawdopodobnie na sam środek. Tutaj coś nam znalazło. Co to jest? Ok. Kolejna tablica, która w ogóle totalnie nic mi nie mówi. Spróbujmy iść tędy. Dobra. No i chyba musimy się tutaj zbliżać po prostu do jakby środka tej komnaty, bo jest to gigantyczna komnata, zobaczcie, a na środku tej komnaty mamy monumenty, których, jak się domyślacie, jest ile?
Stone pillars with holes at their base.
jedenaście. Nie bez przyczyny. I tutaj w momencie, kiedy sobie podejdziemy, tu można chyba jeszcze coś przeczytać. Odszukaj drogę do jaskini, znajdziesz w niej dwanaście kolumn, o kurde, dwanaście tronów na skarby Brytanii i miecz starożytnych zwie się Kaldflchlo, jest obrońcą tej wyspy. Niech ten, kto podejmie się szukania tych skarbów i miłości tej ziemi, weźmie i ten święty oręż, oręż Artur Pendragon, czyli nikt inny jak król Artur e, zawitał w tej oto jaskini. E, ten Kaledwlch e, to jest nic innego jak Excalibur, e, tylko jest to po prostu jego inna nazwa. I tutaj było o dwunastu e, skarbach. Ja mam ich jedenaście, bo wydawało mi się, że tyle właśnie ich jest. Policzmy kolumny. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Cholera, jest dwanaście, no. Niedobrze. Prawdopodobnie będzie nam chyba jednego brakować. No dobra, umieśćmy wszystkie tabliczki i zobaczymy, no. Wydawało mi się, że jest ich jedenaście, no. Dobra, jedna już jest.
Powiem wam, że ten motyw z tymi tabliczkami jest naprawdę wyczesany. To, jak to zostało fajnie zrobione i dopracowane, bardzo mi się to podoba. Jest to jedna z naprawdę licznych mechanik w tym tytule. I w sumie właściwie ten Excalibur możemy zdobyć na bardzo wczesnym etapie gry, bo wystarczy poeksplorować mapę, wybrać się właśnie do tych um, jaskiń, pokonać tych trzech zelotów, którzy no nie są za bardzo wymagający. No i mamy tak naprawdę wszystkie tabliczki. Siemano, Bamobilon, witam serdecznie. Okej. Oj, co, co on tak przeteleportował się do kolejnej kolumny? Cholera, mam nadzieję, że jedna kolumna ma już w sobie tabliczkę. Nie wiem też, skąd Eivor wie, którą tabliczkę gdzie umieszczać. Czy on tak na Jana je wkłada, czy jak? A, zobaczcie. Dlatego trzeba tych tabliczek umieścić jedenaście, bo dwunasta tabliczka już jest włożona.
Someone placed a seal here. How long ago, I wonder?
Dobrze, czyli się nie myliłem. Okej, już, już, już jest jasność. Po prostu jest dwanaście kolumn, ale jeden skarb jest już włożony, dlatego my zdobywamy jedenaście, osiem plus trzy. osiem z jaskiń i trzy z zelotów, czyli wszystko się zgadza, nie ma żadnej pomyłki. I tutaj bardzo dobre pytanie ze strony Eivora, kto umieścił ten jeden ze skarbów? Kto już tutaj był w tej komnacie, tak? No i jeszcze jedno pytanie jest takie, skąd Eivor do cholery wie, które tabliczki gdzie mają się znaleźć, bo tutaj na tych kolumnach nie ma symbolu, um, jaka tabliczka ma tutaj wchodzić, więc on chyba je dopasowuje po prostu albo na, na Jana, albo po prostu może kształtem pasują. Zobaczymy. No i zostało jeszcze kilka do umieszczenia, dosłownie trzy. No i nie mogę się doczekać, moi drodzy. Zanim umieścimy ostatnią, e, to zobaczymy sobie jeszcze ten Excalibur, jak wygląda. E, tutaj umieszczony jest na środku tej komnaty, e, wbity jest w podłogę. Pamiętamy, że Excalibur mógł wyrwać ze skały tylko właśnie Arthur Pendragon, e, przyszły król Artur. I tutaj zobaczcie, tu jest wbity ten miecz, widzicie? W tym miejscu wygląda genialnie. A spróbujmy go wyciągnąć bez jednej tabliczki.
Ani rusz. No dobra, miecz.
An ancient weapon. Locked in place.
Starożytny oręż umieszczony w skale. Podejrzewam, że tutaj Artur prawdopodobnie go umieścił, żeby kolejna legenda go wyjęła i tą legendą będzie nie kto inny jak Eivor. Dobra, wszystkie tabliczki już są. Zobaczcie teraz, jak wygląda ten miecz. Piękna poświata tutaj jest dookoła niego. No i zobaczmy. Spróbujmy go teraz wyciągnąć.
Are you the sword the Britons call Excalibur?
Proszę bardzo. Przy okazji zdobycia Excalibura zdobywamy trofeum. E, zobaczmy je od razu na bieżąco. Wyciągnij Excalibur z kamienia. Proszę bardzo. Mamy tutaj pamiątkową fotę z Excaliburem na plecach. Zauważcie, że rzadkość to jest dwanaście procent, czyli można powiedzieć, że co ósmy gracz mniej więcej zdobywa Excalibur, także tak to wygląda. Eee, I teraz oczywiście obejrzymy sobie ten miecz w naszym ekwipunku. Ciekawostką jest to, że jeżeli chodzi o e, dwuręczne miecze, zobaczcie, to ja tutaj w tym tytule mam już ponad sto godzin i tak na dobrą sprawę Excalibur jest dopiero drugim dwuręcznym mieczem, który zdobywamy. Mm, także taka ciekawostka. E, I tak, ciężki miecz mitycznej jakości, mitycznej jakości, bardzo dużo ataku. Silne ciosy dobijające i krytyczne oślepiają wszystkich otaczających cię wrogów. Legendarny miecz, który może, którym może władać tylko ktoś królewskiej krwi. Podobno można nim przeciąć wszystko. Proszę bardzo. Zobaczcie, jak się prezentuje nasz Excalibur. I fajne jest to, że podnosząc go ze skały, on już jest jako siedem na dziesięć. E, także ja sobie tutaj pozwolę zdjąć e, ten drugi topór. Gdzie ja go mam? Tutaj. Tak, żeby w rękach został nam sam Excalibur. Wow! Słyszeliście ten dźwięk podczas zamachu i chowania?
Okej. Spróbujmy atak specjalny. A, to jest ten typowy dla mieczy dwuręcznych atak. No, powiem szczerze, że ten dźwięk jest czaderski. Czuć po prostu potęgę tego miecza, trzymając go w rękach. Także, moi drodzy, w ten oto sposób udało nam się zdobyć Excalibur. Nie wiem, co to jest jeszcze tutaj, ale
What is this? A cold fire. It throws no heat.
zimny ogień, ale nie daje ciepła. Ciekawe. Coż to? Czyżby to była jakaś machina teleportacyjna, która nas z tej jaskini teraz wyłuska na powierzchnię? Czy to nas gdzie w ogóle gdzie indziej jeszcze przeniesie?
To another.
A, miałem rację, zobaczcie. Czyli dzięki temu, em, powiedzmy, ala urządzeniu zostaliśmy przeniesieni z jednego miejsca do drugiego, czyli mamy tutaj taką jakby machinę teleportacyjną, można powiedzieć. No i zobaczmy, gdzie ja tak naprawdę zostałem przeniesiony. Nie mogę się doczekać, jak sobie tym Excaliburem zawalczymy. O, patrzcie, tutaj jakieś wrota nam się uchyliły. Dobra, zajrzyjmy jeszcze tutaj. Gdzie my idziemy? No dobra, na razie mamy tylko jedną ścieżkę, więc idźmy tą ścieżką, którą nas prowadzi. Ale coś mi się wydaje, tak, myśmy tu już byli. To jest samo chyba wejście do jaskini, wiecie? Tak, bo to jest ta ścieżka teraz, którą pokonujemy e, do tej wody, do której się wskakiwało. Żeby wam to udowodnić, to jeszcze tutaj podbiegnę. Bo nie wiem, czy pamiętacie, jak tutaj biegliśmy przed chwilą. Zobaczcie, tutaj dobiegamy właśnie do tego urwiska, z którego można zeskoczyć i popłynąć właśnie do komnaty, która pozwoli nam uzyskać ten Excalibur. Także no tutaj ogólnie do tej komnaty i do tej jaskini możecie wejść, e, zrobić to wcześniej, no ale niestety nie będziecie mieli wystarczającej ilości tabliczek, e, żeby ten Excalibur mo- można było wyrwać mm, z tej skały. Oj. Oj, nie ten guzik.
Okej. Udało nam się wykonać ten atak z oślepieniem, który był w opisie. Widzicie? Aj. Pięknie. No, powiem szczerze, rewelacja. Naprawdę świetnie się walczy jednym dwuręcznym Excaliburem, a co mówić dopiero dwoma dwuręcznymi mieczami. Coś pięknego. Tyle z mojej strony. Wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek ze zdobywaniem Excalibura Wam się podobał. Ja kontynuuję przygodę na streamie, także zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na STREAMY, na Discorda. Tam się widzimy, a tymczasem na YouTubie na odcinku już się żegnamy. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.